Zbigniew Ziobro képviselő urat kérem egyperces hozzászólásra.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, od września 2009 roku w Europie rozpoczęła się wymiana tradycyjnych żarówek, do których przywykli Europejczycy, na produkowane w nowej technologii energooszczędne. Jej potrzebę motywowano hasłami energooszczędności właśnie. Działo się to mimo sygnałów o zbyt dużych kosztach finansowych takiej operacji ponoszonych przez obywateli państw wspólnoty, zwłaszcza w tak krótkim okresie czasu. Tajemnicą Poliszynela jest fakt, że przedstawione wtedy przez Komisję Europejską dane dotyczące efektów takiej zmiany pochodziły, jak wielu wskazuje, z biuletynów reklamowych producentów tychże nowych technologicznie żarówek. W omawianym sprawozdaniu widzimy podobne zbyt optymistyczne założenia. W niewystarczający sposób odnoszą się one do różnic rozwojowych pomiędzy krajami wspólnoty, a przez to kosztów, jakie one będą musiały ponieść w przypadku realizacji wskazanych zaleceń. Osiągnięcie przez zakłady przemysłowe corocznej poprawy energooszczędności o wskazane 2% przy jednoczesnym zmniejszeniu emisji gazów cieplarnianych będzie skutkować wzrostem kosztów produkcji i przeniesieniem jej poza Europę. Dziękuję.
Köszönjük szépen! Jacky Hénin képviselő urat kérem másfél perces hozzászólásra.
Oui, la recherche d'économies est un véritable enjeu. Enjeu permettant de réduire la dépendance de notre territoire, enjeu permettant de dégager des masses financières importantes pouvant financer la recherche sur de